Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnej latarki. Tym razem jest to latarka Mactronic M-FORCE. Na początek pokażę Wam, co dostajemy w zestawie. Oczywiście jest to latarka w komplecie od razu z dwoma bateriami, co jest dość fajne. Poza tym taka nakładka, która pozwala zakładać filtry. Teraz akurat założony jest czerwony, jest też zielony i taki granatowy. To jest kolejna fajna sprawa. Oczywiście wydaje mi się, że standard przy latarkach taktycznych, typowo na broń. Poza tym oczywiście dostajemy też uchwyt na szynę montażową przy replikach, na przykład ASG, jak i przy innej broni wszelkiego rodzaju. Jest wykonany z aluminium, do tego jest skręcany na dwie takie śrubki, do których oczywiście dostajemy specjalny śrubokręt. Też fajna sprawa, bo nie każdy musi taki śrubokręt mieć, więc fajnie, że jest on w zestawie. Poza tym ostatnią rzeczą jest oczywiście włącznik żelowy, za pomocą którego możemy sobie latarkę włączać. Zaraz pokażę Wam, jak to wszystko działa oczywiście. Jednakże na początek zarzucę Was jeszcze kilkoma parametrami, które podaje nam producent. Latarka jest wodoodporna i posiada certyfikat IPX6, co oznacza, że nie możemy wrzucać jej do wody. Natomiast ja wrzucałem ją do wody, ale nie będę tego pokazywał, no bo akurat tego nie nagrałem. Natomiast jest wodoodporna na tyle, że sobie z tym poradziła. Ma certyfikat IPX6, co oznacza, że możemy bez problemu używać ją w deszczu i jak wpadnie do kałuży, też jej się nic nie stanie, więc spokojnie, nie ma się o co martwić. Poza tym jest odporna na upadki z 1 metra, co też za chwilę sprawdzimy. Z innych też dość ważnych rzeczy oczywiście ma 250 lumenów. Bardzo fajnie rozprasza światło, snop jest naprawdę fajny, poza tym bardzo podoba mi się barwa światła, która się z niej wydobywa, jest taka naprawdę bardzo, bardzo biała i przyjemnie działa na oko, nie ma jakiegoś takiego kucia i tego typu spraw. Ja na przykład bardzo nie lubię niebieskiego światła. Tutaj na szczęście tego nie ma, jest bardzo ładna biała barwa światła. Pokażę Wam jeszcze zasilanie, bo to jest dość ważna rzecz. Latarka zasilana jest na dwie baterie CR123. Niestety te baterie są dość drogie, więc no jest to pewien minus, natomiast wydaje mi się, że w latarkach takich typowo na broń taktycznych to jest standard, wszystkie są praktycznie zasilane na baterie CR123. Ewentualnie, jeżeli chcecie coś droższego, to są też modele z akumulatorami, więc ja raczej właśnie bardziej polecałbym tamte, bo baterie CR123 są dość drogie. Ewentualnie możecie sobie kupić akumulatory, które mają to samo napięcie, więc z elektroniką w latarce nic nie powinno się stać.
Ogólne moje odczucia z używania jej są naprawdę pozytywne. Fajnie mi się jej używało. Trochę denerwuje mnie to, że ma jeden tryb. To jest jedyna rzecz właściwie, której nie lubię w tej latarce. Jeden tryb. Mógłby być jeszcze chociaż jeden. A ponieważ jest to latarka na broń, no to mógłby być też stroboskop lub tego typu rzeczy. Teraz pokazuję Wam, jak działa włącznik żelowy. Możemy sobie samodzielnie zrobić stroboskop. Natomiast fajnie, naprawdę bardzo fajnie byłoby, gdyby latarka miała jakieś tam tryby. Chociażby jeden związany z połową mocy. Na przykład na osobnym guziku lub jakkolwiek inaczej włączony. To by była fajna sprawa. Także, żeby zbyt długo Was nie zanudzać, zapraszam Was na wszelkiego rodzaju testy outdoorowe. Mactronic M-FORCE podobno jest odporny na upadki z wysokości 1 metra. Myślę, że spokojnie można jeszcze dodać kilka centymetrów i latarka powinna to przeżyć. Teraz zrobię dla Was szybki przegląd trybów latarki Mactronic M-FORCE. Uwaga, tryb włączony oraz tryb wyłączony. Latarka nie ma żadnych trybów, jest tylko on i off. Czy ma to jakieś swoje wady? No ma, bo nie możemy niestety regulować sobie tego, jak dużą mocą ma latarka świecić, z jaką jasnością. Przy tej jasności świeci niewiele ponad 2 godziny, więc nie jest to jakoś szczególnie dużo. Fajnie by było, gdyby można było sobie chociaż włączyć ją na połowę tej mocy, którą posiada, i mielibyśmy wtedy troszkę lepsze, większe możliwości. A tak ich nie mamy. Sprawdźmy teraz, jakie dostajemy filtry w zestawie z tą właśnie latarką. Filtr zielony, niebieski oraz oczywiście filtr czerwony. Jest dzisiaj dość widno i mgliście, także ten zasięg będzie troszkę mniejszy niż mógłby być w idealnych warunkach. No ale cóż mogę poradzić na warunki pogodowe. Także robię to w tym samym miejscu, co miało to miejsce w poprzednich testach latarek, tak żebyście mogli sobie to w jakiś sposób porównać. Jak widzicie, zasięg jest naprawdę całkiem niezły. Wydaje mi się, że jest zgodny z tym, co mówi producent. Jak widzicie, widzicie dość dużo. Ja też widzę całkiem sporo, dlatego że latarka ta naprawdę nieźle daje sobie radę. Te 250 lumenów to jednak całkiem sporo.
Niestety czas świecenia to niewiele ponad 2 godziny, troszkę mało. Nie przekonuje mnie to szczególnie. Wolałbym mieć jeszcze jeden tryb, w którym latarka świeciłaby połowę słabiej. Też wszystko bym widział, a jednak czas pracy wydłużyłby się około połowy, więc to jest dość sporo. Wszystkie testy latarka przeszła naprawdę godnie. Ma co prawda kilka obić, otarć i odpęknięć powłoki. Natomiast naprawdę, naprawdę ładnie to przeżyła. Muszę wam powiedzieć, że tej latarki w ogóle nie oszczędzałem, ponieważ nie płaciłem za nią, to raz, dwa i tak jej nie będę mógł sobie zachować, to dwa. Co prawda i tak zawsze moje recenzje staram się robić jak najbardziej obiektywnie. To wiecie, jeżeli producent powiedział, właściwie nie sam producent, natomiast osoba, z którą się kontaktowałem, że po prostu mam ją przetestować tak, jak ja uważam, tak właśnie uważałem, że tak powinienem zrobić. Latarka przeszła przez wszystko naprawdę godnie. Nic się z nią grubszego nie stało, dalej świeci i tak samo ładnie jak świeciła. Jedynie baterie się delikatnie wyczerpały, <laughs> ale no to chyba jest normalne. Także to wszystko. Jeżeli ktoś lubi sobie pobiegać z jakąś repliką ASG po lesie, to jak najbardziej polecam. Bardzo fajna latarka, która kosztuje około 200 zł. Z tymi wszystkimi dodatkami wydaje mi się, że to nie jest jakoś szczególnie dużo. Poza tym wspieramy naszą polską firmę, co jest fajną sprawą.
To już wszystko w tym filmie. Tak jak zawsze pamiętajcie, żeby wpadać na mojego Facebooka, lajkować, komentować. No i tak jak zawsze trzymajcie się.